Cześć. Z okazji dzisiejszego święta chciałbym zaprosić Cię do posłuchania kilku piosenek, które powstały oczywiście z wykorzystaniem sztucznej inteligencji.
Starym ojców naszych szlakiem przez krew idziemy ku wolności.
Panie, ze zgrozą świata okropne dzieje przyniósł nam czas. Syn zabił ojca, brat zabił brata.
Ojczyzna moja, to ten duch narodu.
Mam nadzieję, że komuś pomoże to w świętowaniu.
Ty mnie nie pytaj, kto zwycięża. Wstań, Polsko moja, uderz w
Aniele, pójdę za tobą.
Przyjemnego słuchania i zasłuchania, a jeśli Wam się spodoba, będzie mi bardzo miło za kilka słów.
O matko Polko, źle się twój syn bawi.
Smutno mi, Boże.
Kraju tego, gdzie kruszynę chleba.
Wszystko na YouTubie. Kanał Łukasz Rzepka. Tak jak u Tuwima. Zasadził dziadek rzepkę. No wiecie.